Oh, please, baby.
Maleńka.
This body was made to be exploited.
To ciało chce być wykorzystywane.
I got the arms, I got the stamina, I got the legs, I got the lung capacity.
Mam rąsie, kondychę, nogi, pojemne płuca.
<laughs> Oh, I got the legs! The gag reflex, the holes, the checkbook, uh,
Znowu nogi, głębokie gardło, dziury, puszystą klatę, którą wszyscy mają za cycki. Moment, zaraz wracam.
I could keep going all night, baby.
Mogę tak całą noc?
Hello? Dad?
Tata?
Hey, I have a question.
Pytanko.
If Freaky Face over there is so powerful, then why can't he just make people stay here?
Skoro pan Straszak jest taki potężny, czemu nie może sprowadzić nam gości siłą?
Oh, trust me.
Uwierz, że mogę.
Why do you think I'm You actually think I'd be cleaning bottles and listening to you fucks bitch and moan all the time if he wasn't forcing me?
Dlatego ja tu jestem. Myślisz, że czyściłbym butelki i słuchał tego pierdolenia, gdyby on mnie do tego nie zmuszał?
I like being forced.
Lubię być zmuszana.
Keep that to yourself.
Tym się nie chwal.
What? You don't love being here with me, Whiskers?
Nie podoba ci się tu, kotku?
Call me Whiskers I'll jam that bottle down your throat.
Uważaj, bo wepchnę ci tę butelkę do gardła.
Kinky.
Zboczuś. Mów dalej.
Come on, keep talking dirty. <sighs> Angel, let Husky do his job.
Daj mu pracować.
And no, force sinners to stay here.
Nie możemy zmuszać grzeszników.
They need to choose.
Muszą tu przyjść z własnej woli.
I'm choosing to be here, and I think it's all stupid.
Ja jestem tu z własnej woli, a uważam, że to idiotyzm.
We're in hell, Toots. That's kind of the end of the road, ain't it?
Jesteśmy w piekle, to koniec.
Well, maybe it doesn't have to be. Just because nobody has made it out before doesn't mean it's not possible.
Niekoniecznie. To, że nikt stąd jeszcze nie wyszedł, nie znaczy, że to niemożliwe.
Hey, whatever means I can keep crashing here rent-free.
Grunt, że mogę tu kimać i nie płacić czynszu.
Crack is expensive.
Krak jest drogi.
Yeah, I, I can.
Jasne. Pewnie, że mogę.
Totally.
Już tam idę.
Yeah, I'll head over there right away. Okay. Huh. Yes. Yes! <laughs> Holy shit!
Wagi?
Ah!
Co? Chodź.